Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie przed świętami jeszcze, widzowie, ja tutaj do was nadaję i wiecie co? Będę dzisiaj rywalizował razem z villagerem, słuchajcie. Za tymi drzwiami są takie bloki, nie wiem, czy wam mogę powiedzieć, jak one się nazywają, w sumie chyba mogę. Są to lucky bloki, które, e, które są po prostu, jedne są dobre, drugie są złe, zależy na jakie trafimy i będziemy rywalizować razem z villagerem, kto będzie szybciej na samym końcu i na samym końcu będą na nas czekały potwory, które będziemy musieli rozwalić. Kto szybciej rozwali, ten wygrywa sto tysięcy diamentów, sto tysięcy emeraldów i sto tysięcy złota. Wszystko jest przygotowane na końcu w skrzyni, także trzymajcie za mnie kciuki, widzowie, i zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie, żebym ja wygrał, a jeżeli chcecie, żeby wygrał to villager, to musicie zostawić subskrybera, albo możecie to i to zostawiać. Jeżeli nie, nie wiecie, kto ma wygrać, waszym zdaniem, czy villager, czy ja, to zostawcie i łapeczkę, i subika, a villager się wtedy z wami przywita, bo on gada.
Ja, ja wygram, ja wygram.
O! E, nie, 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 nie wygrasz, nie wygrasz, przegrasz, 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 przegrasz.
Tak, ja wygram, ja wygram, ja wygram, ja wygram.
Nie, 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 przegrasz, przegrasz, zobaczysz. Dobra, no to co?
Wygram.
Otwieramy drzwi i, i zobaczymy, kto będzie pierwszy. A w ogóle wiecie, czemu niebieskie są drzwi i czerwone? No nie bez powodu, bo niebieska jest łapeczka, a czerwona jest subskrypcja. No ale dobra, wychodzimy. trzy, dwa, jeden, go! Zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy i pierwszy lucky block już czeka.
Rozbiłem.
Ej, villager rozwalił tak szybko.
E,
E...
mam zbroję dla konia, ja nie mam konia.
Czekaj, a ja rozwalę, co ja mu dostałem? Książki jakieś? Po co mi książki? Książki nie są mi potrzebne. Nie, nie, mogę w sumie zostawić te bloki. Dobra, ale na razie trafiamy na dobre lucky bloki.
O, czekaj, tak szybko.
Słuchajcie, dostaliśmy teraz kilofy drewniane.
E, dostałem słomę.
Co? Słomę, no to dla ciebie, wieśniaku, akurat.
O, nie jestem wieśniakiem.
<laughs> Ej, ej, a kim ty jesteś? Normalnie osadnikiem wieśniakiem.
E, villager.
Dobra, czekajcie, rozbijamy kolej. Uuu, panie, patrz pan, co ja zrobiłem.
Wow!
Dobra, ale go nie uderzam, bo on nie jest agresywny wobec mnie.
Ale to jest twój pomocnik, czy jak?
Nie wiem, ale ja go nie uderzam, bo mógłby mnie za mną gonić, a nie wiem, czy z nim wygram, bo on może mnie zgnieść.
Patrz co ja mam, patrz co ja mam, patrz co ja mam.
Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Jak na razie miałem same dobre lucky bloki.
E!
Wow!
E!
Villager! Co tobie wyskoczyło? Naciśnij to dźwignię. Co się dzieje?
O!
Uważaj, T N T, uważaj! Wow! Ale rozsadziło! O chłopie! Coś ty zrobił!
A, a jak my tam przejdziemy?
Prawie żeś zginął! Byś przegrał. No teraz musimy wziąć te bloki po prostu, które dostaliśmy, rozbić je i wziąć je ze sobą, żeby przejść dalej. Także bierz tę słomę, którą żeś stawiał. Ja biorę normalnie książki, zabieramy je, zabieramy, zabieramy. Dlaczego tego nie mogę zniszczyć? Halo? No nie mogę tej książki zniszczyć. Ty, tej też nie.
Sebek, nie umiesz niszczyć?
No nie umiem, no nie potrafię. A dobra, bo nie mogę tego siekierką rozwalać.
Ja pomogę ci.
Dobra, okej, rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Ty, ale z niej tylko książki wypadają. Ty musisz słomę rozwalić.
Musisz skraftować.
Dawaj tą słomę!
Ja już rozwaliłem.
Ze- zebrałeś słomę?
Ja mam, mam, mam.
To dawaj tutaj, dawaj tutaj do najbliższego punktu i porozstawiaj tak, żebyśmy mogli dojść.
Tak, mam.
I wtedy ścigamy się dalej.
Jeszcze jeden lucky block ci lata, a go też musisz rozwalić. O dobra, dobra, super, super, przechodź dalej. Idź na swoją stronę, a ja rozbijam swojego lucky blocka, tylko już teraz będę biegał w tą stronę.
Dobra, idę.
Dostaliśmy... Ty, coś dostaliśmy. Daytime. Hmm. To jest jakiś zegar chyba, wydaje mi się. Nie wiem, ale mogę sobie już ubrać buciki i spodnie, bo dostałem.
Aaaa!
Ha! Villager zamknięty we wodzie!
Aaaa!
Villager, przegrasz! Przegrasz! <laughs> Czekaj, pomogę ci, pomogę ci, szkło ci rozbiję.
Aaaa!
<laughs> Wylewa się. Villager jest w obsydianie. Villager! Villager, żyj! Czekaj, ja mam siekier, ten, kilofa, pomogę ci. Rozwalę obsyd... O, dobra, wydostał się, udało mu się. Masz farta. Masz farta, dobra, lecimy dalej.
Tak.
O!
Sebek spadł.
Padłem. Ej, dobra, klikam odrodzenie, zobaczymy, gdzie będę. I czekajcie, gdzie ja się pojawiłem? Eee, w... A, na początku. Dobra, dobra, czyli utrudnienie jest takie.
No, jesteś w tyle.
E, villager na mnie czeka. Villager, rozbijaj te lucky bloki, bo normalnie ja muszę to wygrać generalnie, ale...
A!
O, wow, wow, wow. Co tu się zrespiło?
O, spadł na dół.
Dobra, muszę to ominąć. Słuchajcie, musimy uważać na takie T N T, nie T N T, bo one wybuchają i widzicie, co się...
Chodź, chodź, Sebek.
Co się dzieje?
Ło! A!
A! A! Villager! A!
Nie!
A!
A!
A! Ucieczka!
A!
Ucieczka!
A!
Ucieczka! Co tu się dzieje? Ten bez głowy lata tu! Bez głowy chłop tu lata! A ci za mną gonią.
A!
Villager, zabieraj ich! Rozwal ich!
A!
Bronią, bronią! O! Zapaliło się! Co jest? Skąd to się bierze? E, przecież ja nie rozwaliłem tu lucky blocka żadnego! Palę się! O nie, o nie, o nie, co się dzieje? To ja to podpalam, to ja to podpalam! Co tu się dzieje? Proszę państwa! Patrzcie, ile tego idzie tutaj. W ogień, w ogień, w ogień! Może ja ich muszę wepchać w ogień, może dostałem coś takiego. Villager, pomóż mi, pomóż mi, ja tu palę ich wszystkich.
Czekaj, bo spadłem!
Patrzcie, podpaliłem ich wszystkich.
Biegnę!
Ale ile ich jeszcze biegnie? Dobra, muszę ich zniszczyć. Ja chyba nie bez powodu mam ten ogień i on mnie nie bije, słuchajcie, żeby mi po prostu pomóc. Dobra, ten lucky block jednak był dobry, ale ja nie wiem, ja go chyba nie zniszczyłem. Wydaje mi się, że samo to się zrobiło, albo villager normalnie swojego lucky blocka. Patrzcie, mu zamieniłem lucky bloki na jakieś czarne.
Sebek, biegnę!
Dobra, ja już wygrałem, słuchaj, rozwaliłem te potwory. Tu jeszcze dwa.
Ej, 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 palę się!
<laughs> Villagera podpaliłem. Dobra, villager, ja muszę ten ogień jakoś uspokoić. Tu mam latarnię.
Ej, no jego lucky block zrobił się czarny.
No wiem, ja muszę się cofnąć i porozbijać. Wow, resztę lucky bloków. Tu diamentowy bob jakiś mi się pojawił, który chce się ze mną bić. Chodź tutaj, chodź tutaj do ognia. No chodź, cwaniaku, no chodź. W ogóle dostałem coś do jedzenia, to sobie zjem, bo jestem głodny. Cyk. I zgniłe mięso. Ciekawe, czy będę miał zatrucie. No, dostałem zatrucie, ale życie się regeneruje, to jest najważniejsze. Tu była jakaś latarnia. Jeszcze rozwalimy tego lucky blocka i się wróćmy. O nie, kolejny potwór. Dobra, szybko uciekamy, zwiewamy, zwiewamy, zwiewamy. Ja cały czas podpalam, nie wiem czemu, no ale tak się dzieje. Dobra, muszę tu ominąć, tu ominąć, przechodzę.
A, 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 Sebek, uważaj!
Dobra, niechcący, sorry villager, ja nie chciał, ja nie wiedział. Wow, ale się zakręciło, ej, ale ogarnęło się, już się nie pali. Villager, villager, to już się nie pali, to już się nie pali, wszystko się unormowało, ogień zaniknął.
Mm. O, na całe szczęście.
Ty, ja wiem, czemu ten ogień był. Dobra, ty masz jeszcze tu lucky bloki, to rozbijaj je, ja zobaczę sobie z daleka, co to będzie.
Dobra, dobra, tutaj idę.
Tylko uważaj na T N T. Czekajcie, coś mu roz-, się rozwaliło.
E, pusty.
Dobra, to dawaj kolejnego, dawaj kolejnego.
Pusty był.
Ja sobie stanę dalej, bo jak T N T wywali, to będzie problem.
Ma!
Wow!
A!
Wow, uważaj!
Co to?
Uważaj, villager, to coś lata.
A!
Ty, patrzcie.
To jakiś kościotrup.
Jakaś dziwna... Yy, na koniu normalnie on lata i strzela do ciebie z łuku. Dobra, pomogę ci, villager, nie będę taki. Wezmę drewniany miecz, bo tylko taki mam i go zepchajmy, zepchajmy go, tak jest, tak jest, dobrze, villager.
Bij go, Sebek. Ała! Dobra, spadł.
I poleciał kościotrup na dół, tam go się rozwali z takiej wysokości, jak spadnie. Dobra, rozbijaj kolejnego lucky blocka, ja sobie odejdę.
Mam ko... No ej, Sebek, palisz się znowu. Sebek!
To nie ja, to ty, to ty, to ty, nie zbliżaj się do mnie.
Sebek! A!
A, to znowu ja! Ej, ej, ale się przed chwilą nie paliłem, co jest grane? Villager, podpalę cię, a masz.
Nie! Nie!
<laughs> No samo się to robi, nie wiem, co się dzieje.
Nie!
Zaraz padnę w ogóle. Dobra, chyba się unormowało, okej, ale cały czas się palę. Jak to ogarnąć? O, przestałem się palić, znowu się palę. Przestałem się palić, znowu się palę, co jest grane? Dziwne rzeczy się dzieją, widzowie, ale na szczęście udało nam się ogarnąć ten ogień. Yy, normalnie mieliśmy wodę, villager miał wodę, żeśmy rozlali, no, no i ogarnęliśmy. Także villager, rozbijaj kolejnego lucky blocka, ja ci nie przeszkadzam.
Rozbijam.
Zobaczymy, co tym razem się pojawi.
Mm, o, króliczki.
O, pełno zajączków, no. Fajnie, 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 rozbiję swojego...
Fajne, fajne.
<gasps> Uważaj, uważaj, villager!
A, a, a!
Wow, ale wywaliło. Villager, żyjesz?
Sebek! No żyję, ale zobacz, gdzie jestem.
Sorry, ja... Ja nie chciał, ja nie wiedział. Weź się tutaj podbuduj, a ja już lecę z kolejnymi lucky blokami.
Mm.
Wow. Ej, zobacz, co mi się pojawiło. Ja wiem, tam trzeba wejść.
Co to?
Wejdź tam, villager.
Aha, nie. Nie wejdę.
Wejdź tam.
Nie wejdę.
No zobacz, ja wejdę, ja wejdę, ja wejdę.
Dobra, dobra. Wow, wow!
Wow, widzisz to? O! <laughs> Wywaliło nas w kosmos. Nie spodziewałem się tego T N T. Dobra, lecimy dalej. Czekajcie, musimy teraz przejść to wszystko. Gdy padniemy, rodzimy się od nowa i musimy niestety naginać od y, początku. Także idziemy, idziemy, idziemy. Na samym po początku byliśmy i teraz biegniemy w tamtą stronę. Villager, biegniesz za mną, czy żyjesz? Ty przeżyłeś? Nie słyszę villagera, dobra, chyba za daleko od niego jestem. Okej, nadrabiamy.
Już biegnę!
Dawaj, villager, szybko, szybko, bo ja nie mam bloków, nie mam się jak podbudować tamtą stronę. Znaczy, w sumie mam jeden blok, ale jeden mnie tutaj nie uratuje. Dawaj, villager.
No ja mam, ja mam, ja mam.
Dawaj, villager, do samego końca. Musimy dojść i rywalizację powiedzmy, że zrobimy na końcu, słuchajcie, kto będzie pierwszy, bo tutaj z tymi lucky blokami to nie ma co się spieszyć. No ale dobra, e, zaraz zobaczymy, co nam jeszcze wypadnie z nich ciekawego, bo mnie w sumie to ciekawi. Dawaj, dawaj, villager, jeszcze dalej, jeszcze dalej, dobrze, masz jeszcze wystarczająco bloków, bo ja nie mam ani jednego.
Mam, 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 mam.
Jeden płotek mam. Dobra, to musimy uważać na to T N T i nie, nie, nie wchodź do tego, nie, jak coś.
Dobra, mamy to.
Rozwalamy i... Wow.
Nie, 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 nie klikaj!
Czemu?
Nie, nie, nie.
Czemu?
Nie, Sebek, nie.
Za późno!
No nie!
<laughs> Patrzcie, T N T. Uuu.
Mm, mój lucky block.
Dobra, dobra.
Mam dwa lucky bloki.
A, nie dojdziesz do tamtego, ale musisz go rozbić, ty, musisz się podbudować, musisz go rozbić.
O. No dobra.
A ja zobaczę, co ja mam w kolejnym Lucky Blocku. O, skrzyneczka, w końcu coś normalnego. Emeraldowy miecz, zbrójka emeraldowa i jakieś bloki. Bloki mi się przydadzą, więc je wezmę. Jakiegoś kryształa w ogóle dostałem. Ej! Bo ja się pojawiłem na początku. Halo, to nie fair! Ej, no to nie fair!
<laughs>
Pojawiłem się na początku!
A Sebek, zrobię ci drogę, chodź.
Dobra, idę. Widzowie, widzimy się już przy villagerze, bo mi ta droga chwilę zejdzie. Ostatnia prosta, jestem villager!
Witaj, witaj.
Już doszedłem, dotarłem. Dobra, e, wiecie co, ta skrzynka jest jakaś dziwna, no ale mam...
Sebek, znowu to samo!
Ej, co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest?
No!
Uciekaj. Skąd tu się creepery pojawiły?
Dobra.
Ej, nie rozbijaj takich bloków, jak ja coś robię. Bo, bo wtedy dziwne rzeczy się dzieją.
Dobrze, dobrze.
Ja sobie zbrójkę ułożę, ta zbrójka mnie coś tam uchroni. Mamy tutaj coś takiego i mamy jeszcze coś takiego. Czy coś takiego jeszcze nie widziałem? Czekaj, villager, podejdź tutaj, ja ciebie uderzę, dobra? Zobaczymy, co się stanie.
Czekaj, wezmę sobie tylko... Dobra, no.
Cyk, cyk, cyk. Ej, nie mogę ci...
Au! O.
No nie! Pojawiłem się znowu! Tutaj!
<laughs>
Nie wiem czemu, bo to teleportuje, ale czemu na sam początek, a nie na sam koniec? Ja nie chcę wychodzić od samego początku. Czekajcie, zaraz spróbuję się tepnąć za pomocą tej ręki. Zaraz ona się załaduje do pełna, a na razie to biegnę w stronę villagera. Villager, biegnę do ciebie! Ej, mapa mi się nie chce załadować, coś się zbugowało.
Dawaj, Sebek!
O, dobra, e, odlagowało się.
No, lecimy, Sebek.
Słuchaj, e, villager, wyrzuciłem tą rękę, bo to ona powodowała te lagi.
Hmm?
Dobra, teraz...
A. Ha, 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 Sebek!
O nie, o nie!
Ha, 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 ha.
Wypuść mnie, villager, wypuść mnie, wypuść mnie! Pomóż mi!
No, czekaj, czekaj, już kopię, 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 kopię.
Kop, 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 kop to! Kop ten obsydian, kop! Musimy go rozwalić! A dwa mi się kończy!
Kopię, kopię, kopię.
Powietrze, powietrze, powietrze! Jedzenie, daj mi kurczaka jakiegoś.
Kopię! O, chodź, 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 chodź.
O, dobra, super. Dzięki, dzięki bardzo, villager, jesteś super. Ty, da, dasz mi jakiegoś tego? Coś do jedzenia jeszcze? Albo dobra, w sumie to nie. W sumie to mi wystarczy.
Yy, masz.
Dobra, dzięki.
Masz.
Nie, nie, albo dobra, wezmę. Wezmę, na razie wezmę. I rozwalmy tego Lucky Blocka, zobaczmy.
O.
Jakiś bob mi się pojawił. O, uważaj, villager, on idzie do ciebie.
Ej, ej, ej.
Ty sobie z nim radź. A ten był pusty.
Ej, no nie, Sebek!
A nie, gąbka była. Co? No zwal go!
No weź mi pomóż, no.
Zwal go! A masz! A masz! Ja ci pomogę, villager, jestem twoim kolegą.
A, palę się!
A masz! A masz! A masz! Asio! Asio! Asio stąd, Bobie! Asio stąd, Bobie! Asio! Idź mi stamtąd! Idź mi stąd! Idź mi stąd! Wywalamy go!
Zwal go, zwal go, zwal go, zwal go, zwal go, zwal go, zwal go.
Wywalamy, villager! Wywalamy go! Tak jest!
Nie.
Poleciał sobie. Dobra, ja się znowu palę, ale chyba mi to przejdzie, co?
E.
Ej!
<laughs> Nie pomogę ci.
Co jest napisane na tej tabliczce?
Czekaj, zobaczę. Nic, nie ma nic napisane. Dobra, uwolnię cię, uwolnię cię, mam kilofa.
Aha. O, dzięki, Sebek, dzięki, dzięki.
Proszę bardzo, proszę bardzo, idziemy dalej. Dobrze, że mam kilofa, bo inaczej by villager tam musiał zostać.
O, marchewki!
Rozwalamy Lucky Blocka, ten był pusty. Okej, lecimy dalej. A ten? O, a ten mi dał króliczki fajne. A tobie villager co tam pusty?
Uuu, hełm, hełm, hełm.
A hełm.
Diamentowy hełm.
<laughs> Ej, ten lucky block był super.
Ej, no zobacz, Sebek, to jest lawa!
Patrz. Ty czekaj, podam ci rękę, podam ci rękę, dawaj, dawaj. Dawaj, o! Jest, udało się.
Jestem.
Petarda, dobra, na szczęście. No to dawaj e, dalej lecimy, musimy sobie pomagać. Ty, dostałem, patrz, pa, lucky punch.
O, uuu.
O, udawane.
A!
Ale bym prawie padł. Udawanego tego dostałem. Ale dobra, nic się nie stało. W razie co, to trzeba daleko rzucać. O, właśnie tak. Teraz też prawie spadłem, ale dobra, udało się.
Co tu się dzieje?
Nie, dobra, już, już nie będę tym strzelał.
Dobra, lecimy.
Już. A tutaj plus sto.
Zbroję dla konia.
Czekaj.
Masz.
O, widzisz?
O, króliki.
Trzymaj, villager.
Pokaż. Co to?
Pojszony. I teraz dostajemy same dobre.
O, serduszko.
Patrzcie. Super, dobra, musimy ich na jak najwięcej. Ciastka dostałem. I teraz jakieś te dostałem, ulepszenia. Dobra, elegancko. Superancko. A te są po prostu minus sto. Jak ja rzucę tym villagera, to mu się krzywda stanie, patrzcie.
Ej, Sebek! Zobacz na siebie.
Idź wila... Co?
Zobacz na siebie, Sebek.
No, że niewidoczny jestem, bo dostałem milion.
No ale widać ci tylko klatę.
Noktowizja, niewidzialność, siła, zwiększony skok, szybkość. Patrz, villager, jak ja teraz biegam. Ziu, ziu, i skaczę jak wysoko, jak zając.
Wow! Jaki szybki!
Jak królik, no.
A, fajne.
Ej, dobra, żelazna zbroja końska. Co to jest? Ja mogę to ubrać? Nie.
No gdzie, no, to jest na konia, Sebek.
To jest chyba na konia, no też mi się tak wydaje. Dobra, ale dostałem jeszcze jakieś książki zaklęte, to one mi nie są potrzebne, je mogę powyrzucać. E, co by mi się tutaj jeszcze nie przydało, te książki na pewno.
To rozbijam lucky blok. <clears throat> Mm.
I weźmiemy sobie te ciastka tutaj, a to powyrzucamy i dalej rozwalamy te po prostu lucky bloki. Zobaczymy, co nam kolejnego wypadnie. Także rozwalamy tego.
Ała.
<gasps> Villager, pomóż szybko, pomóż!
Gdzie? Gdzie?
Tu, tu, zaraz spadnę, zaraz spadnę.
Czekaj! Co? Czemu?
Zaraz spadnę. Pomóż, pomóż, pomóż.
Czekaj, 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 czekaj.
No, czekam, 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 czekam. Ja się nie mogę ruszyć, bo spadnę. O nie, ten jeszcze mnie nawala. To jeszcze mnie nawala. E, nie, nie, nie mogę paść, nie mogę paść, nie mogę paść, villager! O nie, lecę w dół! Villager, podaj mi rękę! Do góry ja chcę, z powrotem, podaj mi rękę!
Chodź!
O, super, dzięki bardzo, jesteś super.
O, nareszcie.
Słuchaj, mam mało życia, ogólnie muszę sobie coś zjeść. Tu jest jeszcze jakaś puma.
Ty uważaj, bo tu jakiś tygrys albo puma.
To, to tego tygrysa musimy stąd wywalić. Ogólnie ten lucky block był zły. Czekajcie, przejdę jakoś tu. No nie mogę przejść, co jest grane? Blokuje się cały czas.
Weź tu villager coś postaw, albo rozwal to, no.
Czekaj, rozwalimy to.
Rozwal to, a ja sobie zjem ciastka, żeby mi się życia trochę zregenerowało.
Proszę.
A tego tu wywalę. A masz, idź. No, i poszedł sobie. Tam poleciał w dół.
Bo rozwal tego Lucky Blocka.
Dobra, tylko czekaj, ja sobie odejdę z daleka. O nie, znowu ten Bob.
Bob!
Znowu ten Bob, dobra, zajmij się nim. A ja zobaczę, co tutaj jest w kolejnym Lucky Blocku. <gasps> Mam ender perełki? Perła Endu, jest! Mamy per... I oko Endera jeszcze, ale super. Okej, no to mamy fajne rzeczy, powiem wam. Te sobie wyrzucimy, te nie są nam potrzebne. Cyk, cyk, cyk. Tutaj też to wyrzucamy. O nie, to mi się z powrotem do ekwipunku zbiera. Villager, uważaj, co ty robisz? Z Bobem walczysz?
Walczę z Bobem. Dobra.
No wyrzuć go, no po prostu. I rozwalamy Lucky Bloki.
Ej! Ej! Sebek!
Wow, uważaj, wiedźma!
Sebek!
Wiedźma niedobra.
A! A!
I tu jeszcze, ej, idzie do ciebie, uważaj, bo wybuchnie! Wybuchnie, wybuchnie!
O!
Oj, oj, ile tych nietoperzy tu jest. On się z wiedźmą nawala. Pomógłbym ci, villager, ale nie chcę ryzykować, bo coś może mi się stać. Wow, ale wywalenie było.
O!
Villager przeżył. Toż to szok i niedowierzanie.
Ja żyję, ja żyję.
Dobra, villager, dawaj, lecimy dalej. Ja sobie zjem ciastka, żeby mi się życie zregenerowało.
O! Nether...
Wow!
O!
Ja ledwo przeżyłem.
Wow.
To tak nagle wybuchło.
Ja rozbijam. Co to? O, exp.
Nie wiem. Dobra, a tutaj? E, tu będzie zbrójka, o, elegancko, to sobie mogę od razu ubrać. I czekaj, villager, ja sobie stanę tutaj na rogu i wezmę, powyrzucam te wszystkie niepotrzebne rzeczy.
Uuu, Hero Ho.
Czyli takie coś drewniane, to mi nie jest potrzebne, to też mi nie jest potrzebne. To sobie wyrzucimy, to sobie wyrzucimy. To, co mi nie jest potrzebne, to wyrzucamy. Ja tego na pewno nie będę korzystał z tego. Cyk, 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 to wyrzucimy. Coiny zostawię, bo to są pieniążki. Tutaj nie wiem, co to jest w sumie. Zbrójkę też wyrzucam. Toxic Snapy Water. Wow, ej, zobaczymy to? Villager, patrzymy, co to jest?
Co to, co?
No nie wiem, co to jest. No dobra, nieważne. E, idziemy dalej, patrz, ja mogę się teleportować, mam perełki endu.
No, gramy, gramy.
E, Okej, no to rozwalamy Lucky Blocka z daleka, cyk, o, bloki.
Uuu. Sebek, Sebek, zobacz.
No. No nie rób, nie, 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 no nie odpalaj tego!
Ale nie odpalę, spokojnie, spokojnie.
No, no. Nie odpalaj, bo mi się znowu od początku nie chce iść.
Uuu.
Co? Co jest?
Diamentowy mieczyk enchantowany.
Tak, masz? O, no to super.
Mhm, mhm.
Dobra, to lecimy dalej, lecimy dalej, bo jeszcze do końca jest kawałek.
O, kurczę, znowu.
E, uważaj, uważaj, bo ten creeper wybuchnie. Daj mu do siebie podejść, on wybuchnie i ty się oddal. A ja rozwalam dalej, patrzę, co tu jest. Obsydian dostałem. Super. <laughs> Co tam się dzieje?
Eee, nic, nic.
Ty, tyle wybuchów? Kwiatki! Ej, villager, chcesz kwiatki ode mnie do ciebie?
Daj, daj, ja lubię kwiatki.
To, to weź sobie, weź sobie kwiatki, ja nie chcę sobie ekwipunku zabrudzać całego. Ciastka sobie zostawię, to sobie od y, tutaj wezmę, to też, to też.
Uuu, mam kwiatki.
Idziemy dalej i rozwalamy z daleka. Cyk, cyk, cyk. O, zajączki, dobra, miły to był. To był dobry lucky block, teraz będzie, o, chyba zły. Dostałem T N T, więc nie jest taki zły. Villager! Podpal!
No.
<laughs>
Co podpal? T N T? Ale nie u mnie, nie, nie, Sebek.
No. <laughs> Dobra, czekaj, otwieram skrzynkę, patrzę, co tutaj jest.
A w sumie to nic ciekawego. Zostawię sztabka żelaza, to sobie mogę wziąć, resztę zostawiam, bo mogą być to oszukane rzeczy. I rozwalamy kolejny. O, dostałem mieczyk, patrzcie, Lucky Sword. Re- rozwalmy króliczka. A masz, króliczku. <gasps> Wow, na strzała go załatwiłem. A nie, on biega jakiś. No nie, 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 nie!
O nie, Sebek!
Co tu się stało?
Sebek, Sebek!
Co tu się sta wydarzyło? No weź mi pomóż, villager. Rozwal ich. Masz jakąś broń?
Czekaj, Sebek, biję się z piętnastoma.
Masz jakąś broń?
Mam, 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 mam.
O, już widzę koniec! To weź rozwal ich z tej broni.
Już, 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 już.
A ja ich ominę, patrzcie. Ha, szli w tamtą stronę, ja ich ominąłem. Dobra, dawaj, villager, dawaj na nich, rozwal ich.
Co to?
A masz, a masz, pomogę ci.
Już, już.
Tak jest, elegancko.
Dzięki, Sebek.
No nie, no nie gadaj, że znowu podpalam. Znowu się podpaliłem.
Nie, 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 nie.
Nie? Dobra.
Co to za robak?
Nie wiem, rozwalaj, rozwalaj wszystkich, rozwalaj wszystkich, rozwalamy ich. A macie, padacie, padacie, tak jest, rozwalamy, rozwalamy. Ej, co tu jest? Co się pojawiło? Lucky Blocka rozwaliłeś, że pajęczyna się pojawiła, czy co? Dwóch jakichś zbrojach się pojawiło.
Nie, nie, nic nie rozwaliłem.
Dawaj, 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 nawalamy ich. Nawalamy, ten w garniturze. A masz, a masz, a masz. Dobra, padł, elegancko.
Dobra, wszyscy.
Rozwaliliśmy wszystkich, lecimy z kolejnymi. Uważaj!
Co to?
Nie wiem, co to było.
Co to?
Jakieś eliksiry. Cyk, tu rozwalamy. Tu jest, dostałem coś takiego. Nederowa gwiazda. O. A masz, a masz, a masz, kozaku, a masz, a masz. Dobra, padł, elegancko rozwaliłem. No nie, jeszcze jest.
Uuu, złote jabłka.
Co jest? Kto się teraz pojawił? Co tu jest przed moim ekranem? Dziwne rzeczy się pojawiają, powiem wam. Dobra, nieważne. Zjedzmy sobie.
Ej, Sebek, dostałem darmowe lucky bloki.
Co? Tak? Ale dobra, to weź je do ekwipunku, na razie ich nie rozstawiaj, bo jesteśmy przy końcu i musimy dojść do samego końca, zobaczyć, co będzie na końcu.
Tak, zobacz, zobacz. Dobra.
Cyk, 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 ja to wyrzucam, to mi się nie przyda, to mi się nie przyda, to też mi się nie przyda, sztabka też mi się raczej nie przyda, rozwalamy to i zobaczymy, co będzie w tym Lucky Blocku. Tutaj nic nie dostaliśmy, idziemy dalej, rozwalamy. O nie, dobrze, że mam kilofa, dobra.
Eh, Sebek.
Ej, lawa! Lawa! Villager, pomóż!
Ja też jestem pół... Czekaj, Sebek, biegnę.
Dobra, już dałem radę, wyszedłem, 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 wyszedłem.
Biegnę. O, dobra.
Uciekam stąd. Tylko nie mam wody. Dobra, rozwalamy kolejnego. No nie!
Sebek, znowu.
Drugi raz to samo! Przecież to jest niemożliwe aż. Cyk, przechodzimy dalej. Dobra, wyszedłem, wyszedłem, wyszedłem. Muszę się tylko ugasić, bo ja cały czas się palę. Tu rozwalimy. O, pieski się pojawiły. Zobacz, ile piesków słodkich. Jeszcze się położyły!
Pokaż, o.
Patrz, wszystkie się położyły.
O.
A ja się palę.
Wow.
No nie za dobrze. Mamy gdzieś wodę? O dobra, ugasłem. To zostaw te pieski, nic im nie rób. O, a tu koniki teraz się pojawiły.
A to co, konie?
No, jest dwa konie zombie są jeszcze. O, i mamy wodę, lawę, dobra, mamy wiaderka, jest elegancko. Puste też się przyda, bo normalnie będziemy mieli czym pozbierać i w razie co będziemy mieli się czym ugasić. Mamy mleko, mamy to, no to elegancko wszystko. I zaraz dojdziemy do końca.
Ej, zobacz, Sebek, z jednego wyszły dwa.
O, no to spróbuj, tylko czekaj, ja się odsunę.
Villager, wychodź. No nie, ja też jestem za ugnieziony. Dobra, czekajcie, wyjdę sobie elegancko. Tu zobaczymy, co w tym Lucky Bloku będzie.
O, ale głupie.
A tu są jakieś... Ej, fajne spodnie dostałem. I buciki, patrzcie. Diamentowe. No, powiem wam elegancko. Na tego konia mogłem zbrójkę założyć.
Sebek, zobacz.
Ale czekaj, czekaj, bo chcesz ten, no to naciskaj. No teraz możesz naciskać.
Dobra.
Cyk, cyk, cyk.
Uciekam, uciekam!
Uciekaj! Czekaj, T N T leci. Pou! Ale wysadziło.
<laughs>
Zobaczmy, co tu mamy. Złote jabłka i sztabki złota. W końcu coś normalnego. Tak jest. Dobra, weźmiemy sobie...
Ty, mam muzyczkę.
Co, co? To nie dla ciebie, to dla mnie.
Muzyczkę, zobacz, zobacz, zobacz. Patrz, pyk.
A, muzyczkę masz.
I mogę puścić.
To dobrze, a ja mam szmaragdy, diamenty, emeraldy i wszystko. Lazuryt też sobie weźmiemy, to sobie weźmiemy. Te słabe rzeczy pooddajemy, bo to mi się nie przyda, to mi się nie przyda. Te drewniane też nie. Obsydian, obsydian na razie sobie zostawimy. I co byśmy mogli tu jeszcze? Netherową gwiazdę, potrawa z królika. Tutaj, dobra, tyle w zupełności wystarczy.
Sebek, jesteś głodny?
Ja nie jestem głodny, a czemu?
A proszę, masz, no weź.
Nie, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie chcę nic, villager, od ciebie.
Proszę, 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 proszę.
Co ty mi wyrzuciłeś?
<laughs> No zobacz.
Trujący ziemniak. No wiesz ty co? Dla mnie takie rzeczy.
<laughs>
O, jesteśmy przy końcu już, dobra. I rozwalmy tutaj. Tu jakieś bloki wyleciały. Co tutaj wyleci? Jakieś eliksiry, mikstura leczenia, mikstura leczenia i skoku. O, fajnie.
O, diamentowy.
Mikstura... O. Villager, łap!
Pokaż, co to? Au, au, au!
<laughs> Zatrucie dostał.
Ma Sebek, łap!
Ej! Ej, no tak nie rób!
<laughs>
Czekajcie. No nie, mdłości dostałem. Leczenia chcę, pyk! I mikstura leczenia kolejna. A, do wypicia. Dobra, no to wypijmy i wyrzućmy tą butelkę. W głowie mi się kręci, bo villager mi coś dał. I na końcu Sylwester, patrzcie, ale ładnie, jak w nowym roku.
Wow!
Ej, tutaj mamy jakieś postacie do bicia się, ale czekajcie, mi się w głowie kręci. Villager mnie czymś obrzucał.
Sebek, poczekaj, bo mam jeszcze po dwa. Zobacz.
Villager, co ty mi zrobiłeś? Mam mdłości przez tyle minut.
Aj tam, nie marudź.
Oszalałeś. O, dobra, już mi przeszło na szczęście wszystko, także możemy śmiało wchodzić. Jeszcze mamy...
Sebek, jeszcze po dwa.
O!
Wow!
Ładnie, petardy, elegancko.
Ała.
Villager, czekaj, bo chcę wejść do końca, żeby tu czasem nic nie wywaliło. No i powiem wam, że teraz mamy postacie do pokonania. Ty masz jakąś małpę goryla, yy, jakiegoś zombiaka. No to bierzemy się do roboty i lecimy na nich! A masz! U mnie jest jakaś pszczoła, patrzcie, jakiś robak.
Dobra! Ała! Ała! Ała!
A macie, a macie, rozwalę was wszystkich, rozwalę was wszystkich.
Ała!
Nawet kury mnie zaczęły atakować. Ty, to są jakieś dziwne postacie. Dobra, ale ja je rozwalę, ja je rozwalę.
Ej, koń mnie atakuje!
A masz, a masz jeden z drugim, a masz, ile one życia mają? Patrzcie, nie chcą paść. Dobra, rozwalamy, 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 rozwalamy. Wygramy z wami, wygramy z wami.
Wygramy z wami. O nie, pajęczyna, pajęczyna, jeszcze coś tu się podpaliło, jakby chciało wybuchnąć. I wybuchło. A masz, a masz robaku, a masz robaku, a masz. Rozwalę cię, rozumiesz? Rozwalę cię. Tak jest, niszczymy go, niszczymy, niszczymy te robactwo.
A, pokonałem wszystkich.
Pokonałeś wszystkich? Nie, niemożliwe.
Ta.
No ja też, ja też, ale dopiero teraz pokonałem wszystkich. Tutaj w ogóle kurczaki małe wyleciały.
Ja szybciej.
Hmm, dziwne, ciekawe. No i dobra widzowie, no to nie wiem, e, podobało wam się, czy wam się nie podobało? Patrzcie, ja tutaj mogę pełno lucky potionów wyrzucić. Ile tu... Ej! I mamy konia złotego. Mogę na nim jeździć! Ale super!
O, ja też chcę.
Ej, nie, nie, to, to jest dla mnie, to jest mój koń. Czekajcie, ja miałem tu taki e, diamentowy.
Nie, nie, ja też chcę.
O, położę sobie na to diamentowe. Cyk. A, nie mogę położyć, dobra, to musimy zabrać jednak z powrotem te. I tutaj mamy jeszcze takie lucky potiony. Ale to są złe. Także co widzowie, ja się z wami już będę żegnał. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie. Widzimy się jutro i co? Trzymajcie się, do jutra, na razie, cześć.